Zaopiekowanie się wszystkimi problemami na jednej wizycie jest po prostu wielką ulgą i dla rodzica, bo nie musi jeździć kilka razy, a druga sprawa, po prostu dziecko jest za jednym razem zdrowe. Dzieci wyszły z gabinetu bardzo zadowolone, uśmiechnięte. W samochodzie nawet się śmiali, że z miłą chęcią tutaj po prostu wrócą. Trafiliśmy do strefy zęba głównie z powodu jednego z synów, który miał ukruszony ząbek w wyniku zderzenia z innym przedmiotem, po prostu go ubił. I wcześniejsi stomatolodzy zalecali czekanie, aż ząbek po prostu wypadnie i wymieni się na stały. Jednak przyszliśmy tutaj właśnie z polecenia znajomej i pani doktor wyjaśniła, że dobrze byłoby go właśnie usunąć, tak jak w sumie się spodziewałam, tak aby stały ząbek był, po prostu miał miejsce i nie przemieszczał się w żadnym złym torze. Także poczułam się bardzo zaopiekowana jako rodzic i wszystko zostało bardzo ładnie wytłumaczone, bardzo klarownie wytłumaczone, co będzie robione. Dzieci wyszły z gabinetu bardzo zadowolone, uśmiechnięte. W samochodzie nawet się śmiali, że z miłą chęcią tutaj po prostu wrócą. Moi synowie mieli wykonane leczenie ząbków w narkozie oraz ekstrakcję zębów. Najbardziej zaskoczyło mnie w strefie zęba to, że w dniu konsultacji od razu było zrobione prześwietlenie, nie trzeba było nigdzie jechać, było zrobione tutaj na miejscu. Od razu było wiadomo, jak będzie przebiegać leczenie, co trzeba zrobić, nie tylko właśnie gołym okiem patrząc na stan obecnych ząbków, tylko zerkając już jakby w głąb, oglądając, co, co jakby dalej się dzieje i, i co warto byłoby zrobić. Pani doktor, która jest przemiła, prze-, wesoła, uśmiechnięta, ma świetny kontakt z dziećmi. Tak samo pan doktor anestezjolog jest naprawdę bardzo sympatycznym, miłym człowiekiem, który ma super kontakt z dziećmi. Także dzieci od samego początku czują się bezpieczne przede wszystkim. A zrobienie wszystkich, zaopiekowanie się wszystkimi problemami na jednej wizycie jest po prostu wielką ulgą i dla rodzica, bo nie musi jeździć kilka razy, a druga sprawa, po prostu dziecko jest za jednym razem zdrowe.
Przyszliśmy tutaj, zdecydowaliśmy się na narkozę, e, która przebiegła naprawdę super. E, Dostali najpierw syropek, potem maseczkę, wszystko pięknie e, przeszło jakby w stan e, spoczynku. I teraz, prawdę mówiąc, w momencie jak już wiem, że moje dzieci mają zdrowe te ząbki, że nie muszę się martwić, czy dana infekcja nie jest spowodowana tym, że, że gdzieś się tam te bakterie rozwijają. Liczę na to, że, że naprawdę zdrowie się poprawi, że, że będzie lepiej. Do zdrowia trzeba podejść ogólnie, do całego organizmu, a niestety jeśli dzieje się coś już w buzi, gdzie bakterie wędrują bezpośrednio do przewodu pokarmowego, a cała odporność bierze się głównie z jelit, co oficjalnie teraz wiemy, już i są badania, to niestety, ale nie mamy możliwości zadbać o ogólne zdrowie. Także zadbanie przede wszystkim o zdrowe ząbki, o uśmiech jest naprawdę podstawą. Myślę właśnie na dzień dzisiejszy, że to jest naprawdę podstawa podstaw i wiele naszych problemów ze zdrowiem wiąże się z tym, że we wczesnych latach nie dbaliśmy, po prostu nie mieliśmy zaopiekowanego tego zdrowia jamy ustnej. A tak jak już wcześniej wspominałam, właśnie tutaj jest bardzo przyjazna atmosfera. Wszystko można naprawdę zorganizować na jednej wizycie, także nawet problemem nie jest dojazd z jakiegoś odleglejszego miejsca, z jakiegoś dalekiego, bo przyjeżdża tutaj człowiek powiedzmy na godzinę ósmą i, i o godzinie dziesiątej już ma po prostu zdrowe dziecko, które jest uśmiechnięte, które nie boi się dentysty, bo nie pamięta kompletnie nic. Zastanawia się tylko, ile czasu spało, co się dzieje, także jest naprawdę wszystko w porządku. Na pewno zostaniemy tutaj w strefie zęba już razem z chłopakami na kontrolnych wizytach i ewentualnym dalszym leczeniu. Także z pełną świadomością mogę polecić strefę zęba i panią doktor.